Jesteś już zmęczony życiem, pracujesz wiele lat, kilkanaście lat i ktoś tutaj ci nagle mówi, że masz rozwijać swoją karierę, że masz cisnąć do przodu, ale to jest z założeniem, że faktycznie tego chcesz. Jeżeli jesteś osobą, która preferuje spokój, a tutaj ta osoba napisała, że piętnaście lat na kierowniczym stanowisku i ona chce już spokoju, to w takim razie to jest twój cel i nie wstydź się tego. Być może powinnaś iść właśnie w tą stronę, w stronę osiągnięcia spokoju. Może czas na takie wojowanie, wspinanie się po szczeblach kariery może nie zawsze sprawiał ci radość. Nie dla wszystkich pieniądze są najważniejsze. Ważny jest po prostu ten codzienny spokój, żeby pójść do pracy i tam zrobić swoje, ale spełniać się w innych obszarach. Może w obszarze rodzinnym, może w obszarze codziennego delektowania się życiem. To jest wszystko ok i ja też to zauważam. Pamiętam, jak przeprowadziłem się na Teneryfę i zobaczyłem, jakie tam jest spokojne życie. Nie ma tego konsumpcjonizmu, nie ścigają się, nie kupują sobie drogich samochodów. I to mi się tak spodobało, że postanowiłem tam kupić mieszkanie. Postanowiłem się związać z tym miejscem, pomimo tego, że lubię pracować z ludźmi, lubię ambitne środowisko, to jednak doceniam też ten spokój życia i rozumiem Ciebie, ty, który to napisałeś, napisałaś. Także jeżeli czujesz, że to jest Twój cel, osiągnięcie tego spokoju, a nie gonienie już za karierą, za pieniędzmi, to genialnie, nie wstydź się tego nigdy. Walcz o to tak, jak inni walczą o karierę, to Ty z taką samą determinacją walcz o ten spokój i postępuj dokładnie tak, żeby mieć tego spokoju jak najwięcej, czyli tego, na czym najbardziej Ci zależy. Cześć.